Serdecznie. Gramy. Gramy sobie tu takiego półlosowego. Zobaczymy, na kogo trafimy. O, Glosz. Jak zwykle karty nie mam. Glosz ma na imię Gloria, proszę. Mialeo ma na imię Mia. Elżbieta ma na imię Elżbieta, jest z Belgii, gramy. Może powinienem napisać BJR albo CIAO. Nie wiem co. Co by chciały. Pik. Na pika też nie mogę nic odpowiedzieć. O, tu się zmieniło. Na kokos. Kokos forever. Cokolwiek to znaczy, kokos jest forever. No, spasuję sobie i zawistuję w trefelka. Jeszcze raz spasuję. I powodzenia. No, pików ma 6, trefle mam dobre. No i trefl. No to co, to nie umie grać, no trudno. Chcę wziąć potem, do tych trefli przecież nie dojdzie. Bijemy asem. To jeszcze raz trzeba zagrać pika do dwójki. Jak chcę oddać 3 piki, no muszę zagrać na drugiego asa. Pika do dwójki. Jakby tu powiedzieć. Granie w króla. O, druga dama spadała. Jakby to powiedzieć, nie umie grać, no ale trudno. <clears throat> No dobra, tam się zorientowałem, co tam w prawie piszczy. Puszczamy. Tu trzeba nie... O. No i jak weźmie lewe na króla? Graj szybko w kiera. Trzeba zagrać kiera do króla. Chociaż tu jest askier.
No ta, a kiera do króla kto zagra? Grając kiera do króla na 50%, czyli co drugi raz miała szansę. No i co teraz? Zagraj w małego kiera albo o, odda pika, jeszcze odda kiera. Aha. Nie wolno Glorii pozwolić. O, dostała lewkę. I ugrała. Nie należało jej się za tę grę, ale trudno. Ale mam kawę. Nie należało się. No, a skier należało się spodziewać, jeżeli tu było bez atu. Szczęśliwe dwa pik. Jak się trefle dzielą 3-3, to po wiście treflowe można było obłożyć. Zobaczmy, jak się trefle dzielą. 3-3. Po wiście w treflowym brało się 5 lew plus as karo 7. O, teraz ja będę, mam nadzieję, rozgrywał. Mia. Tylko nie pika. Karo. Wygraliśmy 0-4. No pięknie. Mam nadzieję rozciąć trefle. O! Powinna mieć 15 oczek. Jak ma 15, to wygram lekutko. Powinna mieć nadwyżkę. Liczymy oczka. No widz trefla pójdzie. Dawaj, lwico. Leo to jest lwica. 12 ma.
Niestety muszę oddać kierowych 5. Chyba że się chłopaki zablokują. Z czym ona te trefle głosiła? Dwa trefle. Jeszcze ma kiera. Czy ta nie weszła kierami? Biorę wszystkie, bo się zdenerwowałem. Z piątym waletem. Dwa trefle weszły. No to ja mam piątego waleta. 5 karo było do wygrania, no. Brało się karowych 6, treflowe 3 to 9, aspik to 10. Masz. Nie umiesz grać, ale masz. Pokaż klasę. A teraz powie 4 piki i przegra. Nie, nie, ja dalej nie idę. Tam powinienem kiery zalicytować. No tam zalicytował dwa kiery. A potem 3 beza, to może by nie było wistów kiera. No zobaczymy. No dostała damę pik na impasie. Dobrze. Bijemy i gramy na przebitki. Proszę, trefla. To trzeba grać na przebitki, to nie ma inaczej. Po co ściągać? Z takimi wysokimi, no szczęśliwie nie mają już.
Nie z tej strony jesteś, dziecko. A można było przybić dwa kara tu. Tu parę trefli. No graj. Zagraj w trefla. No. Dokładamy. Poproś, żeby ci w karo zawistowali. O, dostałaś lewe. Jednego kiera się wyrzuca. Mhm. Proszę, wyrzucamy kiera. Przybijamy karo i impasujemy kiera. Już nie przybijamy trefli. I impasujemy kiera. Impasujemy kiera, gramy na podział kierów 3-3. Dama umie impasować. No i dobrze. No i resztę lew. O. Mhm. Bijemy. Przebijamy kiera. Dobrze, umie grać. I 4 piki wygrała. Reszta nasza. Pięknie Gloria grała. No i teraz już nie ma szans stracić lewe, jakby nie grała. Lubi brać lewy i bardzo dobrze kawy wypiłem. Nie powinniśmy stracić, bo tam nie szło. Trzeba było trafić damę pika. Dama pik się wyjaśniła, bo spod damy zawistowała w pika Coner. Znaczy wyimpasowała damę. Przegraliśmy 2 i 9. 3K. Tak to się nie będziemy bawić, Coner. To jest skandaliczna licytacja, którą zrobiłem, ale się po prostu zdenerwowałem. Daj kontrę. O!
W co my gramy? Ja nie zawistuję w króla kier, bo nie potrzebuję tylu lew. No połóż asa. I zagraj w karo, no biorę kierową. Zagraj w karo jeszcze raz. Jak można z czymś takim dołożyć 6 pików? A ty po co ściągasz dziecko asa? O, tych pików to ma dużo. I kiery dobre. Na pierwszym ręku nie można powiedzieć 4 piki, bo może iść szlemik. A my w trefle mieliśmy. I w kara. My mieliśmy 5 trefli do wygrania. Albo 5 karo. No wreszcie mam kartę. Wobec to jest szansa, że wszyscy umieją to, potrafią to. O, Ela przyszła. Eli wygląda jak pan. No ciekawe, co Gloria ma. No jeszcze są problemy, trzeba tam wziąć lewy. Trzeba będzie damę wyrzucić. A nie można było powiedzieć 2 piki, dwa trefle i spasować na moją odpowiedź. Trudno. Co one nie umieją grać?
W piki można było i 4 wygrać. Chociaż się źle dzieliły. A, ja w bezatu gram. No to biorę swoje. I w krzaki. Może tu jest król kier. Askier. To ten już wszystko bierze ja. Kara ma. Poczekałaś, nie? Wyrzuciłaś kara? A bo to 13 było. Oddawaliśmy pika, kiera, dwa kara. Nie było. Ojej. Ojej. Dobrze się nie denerwują. O! Tu są wszystkie figury. Bez kontry, 4 kiery bez kontry. 3 kiery to blokujące, to nie bilansowe. Ma 3 kiery, może jakieś figury ma. No ostro dołożyła te 4 kiery.
Dużo nie wpadnę. Dziękuję za karo. O, tam są jakieś figury, a dziesiątka karo gdzie? Brali dwie karowe, dwie kierowe to 4 i worek treflowych. Trzy bez za to mogli wygrać. Jeszcze dwie oddam. Jeden kier im się ostał. Konsekwentnie. Jak w trefla to się zdenerwuję. Jak w karo też. Gdzie jest kier? Leo, masz kier? Nie masz kiera. To już nie weźmiesz. Bez dwóch. Zasetuchnę. Mogliśmy wygrać to. 1-9 przegraliśmy. Trzy kiery byłoby za 50. Marne karty z nimi dostałem. Im 3 trefle szło. A w 3 bez zatu brały 5 treflowych. Dwie karowe to 7. I dwie kierowe to 9. Oddawały tylko i pikowo mogę wziąć. Proszę, graj. Graj, Glorio. Ja jestem taki, że pozwalam Glorii grać. O. Ja dalej Glorią nie licytuję.
Co?
No wistuj, Gloria. Wkiera. <clears throat> Nie ma szasa kier. To oni to mogą ugrać. Piki pod impasem. Przebijam. No dobrze. 12 trefli zostało. Jakieś figury musi mieć, żeby otworzyć kier. Pikowe musi mieć. Eli uciekła. Czyli to chyba leżą na te trefle. Jeszcze raz kara. Tu nie mogę położyć dziewiątki, ani waleta teraz. No. I w pika zagraj. Zbić asa pik trzeba, bo te kara będą lewami. Beznadziejny wist. Ojejku. Aż mi się trefle nie chce, czy 6 trefli zostało. To szkiera było lepiej. Aha. Dobra, dziesiątka. Kara nie przebija.
No i teraz króla pik masz. 5 trefli zostało. 2 trefle zostały. 3 trefle zostały. Ma króla pik. Ojej, bez raz. Nie, swoje. Jak można było w to karo zagrać? Bo bez raz. Nie policzyłem trefli, albo to... Ojej. Trzeba było zagrać w pika, wyrobić te piki. No dobra.